Dzień dobry, Natalio.
Cześć, miło mi. <laughs>
Co tu dzisiaj się u Was wydarza?
No, wielkie wydarzenie. Dzisiaj mamy dzień otwarty w salonie Electofun w Gdyni. Tak jak widać, ogromny budynek, ale coś w środku to naprawdę zaraz zobaczycie, bo jest co pokazywać. To tak pokrótce opowiem, o co chodzi.
Mhm.
Od lat jesteśmy mega zafascynowani elektromobilnością, elektrycznymi pojazdami, głównie miejskimi. No i chcielibyśmy to przekazywać, uświadamiać ludzi, że transport, podróżowanie takimi pojazdami to oszczędność pieniędzy, oszczędność czasu, nie stoisz w korkach, nie interesują cię objazdy, no zalet jest naprawdę masa. No i też ogromny wybór tych pojazdów, bo zaczynając od hulajnóg elektrycznych, są miejskie, tam do 25 kilometrów zasięgu, są terenowe i są takie już naprawdę bardzo mocne i profesjonalne, które potrafią osiągnąć nawet no, do 100 kilometrów zasięgu, a nawet niektóre jeszcze więcej.
Wow.
Także chętnie Wam opowiem dzisiaj pokrótce, co tutaj się dzieje. Także
A jak Polacy reagują, powiedz mi, na nowe możliwości jazdy, transportu? Są chętni, są otwarci, czy jednak sceptyczni?
powiem tak, zainteresowanie rośnie. W zasadzie z każdym rokiem jest coraz więcej chętnych, ale jeszcze to nie jest taki wynik, na jaki byśmy tutaj oczekiwali, gdyż na przykład w przypadku rowerów elektrycznych to dużo osób myśli, że rowery jadą same.
Mhm.
A to jednak nie do końca, bo tutaj chodzi o to wspomaganie elektryczne, które ma nam właśnie, jak sama nazwa wskazuje, wspomagać jazdę, a nie zastąpić, dokładnie.
A nie zastąpić.
Także musimy pedałować tak czy inaczej. Ale o co tak naprawdę chodzi? Dlaczego te rowery są takim fenomenem? Właśnie dlatego, że dzięki nim możemy osiągnąć większy zasięg, zachowując więcej sił, swojej energii i tak naprawdę pokonać większy dystans, dokładnie.
Większy dystans.
No i dużo osób też zmienia zdanie po tym, jak faktycznie przyjdzie do salonu, przetestuje rower czy hulajnogę, bo to też, nie ukrywajmy, jest mega frajda, że jedziesz sobie na przykład na hulajce, wiatr ci wieje we włosy, po prostu rewelacyjnie jest gładko, no i szybko dojdziesz w każde miejsce. Dojedziesz. Mało tego, wszystkie hulajnogi się składają, także można je przetransportować, wsadzić do samochodu, pojechać na, nie wiem, na drugi koniec Polski i sobie wyciągnąć hulajkę. I można zwiedzać miasto, można sobie, nie wiem, po nadmorskich deptakach sobie jeździć i to jest naprawdę świetny sposób spędzania czasu.
To co, idziemy za szybę?
Idziemy! Witamy na salonach, <laughs> na salonie.
Witamy, dzień dobry.
Przestrzeń jest dosyć spora, także pokrótce opowiem, co się tutaj dzieje. Jak widać, pierwsze rzucają się w oczy te wspaniałe pojazdy. Są to elektryczne pojazdy wolnobieżne marki Frugal. I o co z nimi chodzi? Do czego one w ogóle służą? Głównie najczęściej można je spotkać w logistyce, w hotelarstwie, jeżeli, nie wiem, ktoś ma pole domków wypoczynkowych i żeby się łatwo dostać w każde miejsce, to taki wózek jest idealny. W przemyśle, również w ośrodkach rekreacyjno-sportowych, na stadionach, to naprawdę zastosowań jest wiele. I co też fajnego jest, że właśnie one też są elektryczne, czyli nie wydzielają żadnych spalin, żadnej emisji gazów, są ciche, tak, a na przykład jeśli chodzi o przemysł, no to też można powiedzieć dbają o zdrowie pracowników, bo nie są głośne, nie trzeba jakichś specjalnych słuchawek ani nauszników zakładać, także no naprawdę same zalety.
Są ciche. 6-8 godzin ładowania tylko?
Tak, tak.
Zaledwie?
I może jeździć cały dzień w takiej intensywnej pracy.
Niesamowite. No dobra.
Tak, i ich jest bardzo dużo różnych rodzajów. Są z paką, są tak też typowo wózki golfowe, więc tak każdy znajdzie naprawdę to, czego potrzebuje.
Mhm. Bez rejestracji, rozumiem. Nic tu nie trzeba rejestrować.
Nie wymaga rejestracji, dokładnie.
Nie ja cię
Ale prawo jazdy kategorii B to jak najbardziej.
Przyda się.
<laughs> Przyda się.
Przyda się, okej. Co dalej?
Dalej zapraszam tutaj. Przechodzimy już do sekcji rowerowej. <laughs> Zaczynamy tutaj od rowerów typowo miejskich. Widać tu już taka rama wskazująca właśnie na to, że to jest rower miejski. I mamy naprawdę bardzo dużo światowych marek. Tutaj akurat jest Kalkhoff. Chętnie wybierane. I te są w takim przedziale cenowym, można powiedzieć, średnia półka.
Średnia półka? Średnia półka.
Tak, tak. Idziemy dalej. Tutaj mamy producenta czeskiego Apache. I to są takie rowery na weekend, żeby sobie pojeździć po lasach, takie bardziej trekkingowe. Też widać, że ta opona jest zupełnie inna niż w tych miejskich, że jest bardziej właśnie dostosowana do cięższego podłoża. Także i tutaj jest też w takiej taka średnia półka, bo to już są rowery na przykład za 7400 i naprawdę każdy może dostosować sobie swój budżet do danego produktu.
A powiedz mi, jak z wagą takich rowerów? Bo zawsze w kamperach jest ten wielki problem z wagą, prawda?
No tak, to jest. No właśnie.
Jak tutaj to wygląda?
To powiem Ci, że to zależy, bo no większość rowerów to tak do 20 kilo, nawet trochę więcej.
Mhm.
Ale to też jeszcze przejdziemy do rowerów składanych, co na pewno fanów karawaningu bardzo zainteresuje.
No, myślę, że tak samo jak weźmiemy zwykły rower i na przykład zapakujemy tutaj cały bagażnik albo tutaj, przypomnij mi, jak to się nazywa, sakwy, dokładnie.
Sakwy.
To jak obładujemy też taki rower, to też on będzie więcej ważyć. A tutaj tak naprawdę ta waga jest spowodowana baterią i specjalnie dostosowaną ramą do tej baterii.
Ale baterię można wyjąć, rozumiem, bo widzę, że ona jest wypinana.
Tak, praktycznie jasne.
Aha, czyli na czas transportu na przykład ładujemy tu baterię, tam wieziemy rower.
Oczywiście jest taka możliwość, no na pewno w większości rowerów, także jak najbardziej, pewnie.
Okej. Prowadź dalej.
Dobrze, dobrze.
Fokusy są większe.
Tak, Focusy naprawdę robią wrażenie.
Prawda? To jest najwyższa marka, najwyższa półka?
Myślę, że tak, można tak powiedzieć. To jest marka znana naprawdę na całym świecie, podobnie jak Haibike. No i jak widać, no te rowery są mega masywne, bardzo po prostu dostosowane do już takiej naprawdę terenowej jazdy. No spójrzcie właśnie tutaj, to są takie koła, że wszystkie kamienie, jakieś zawaliny, to po prostu ten rower spokojnie pokona. To już jest, no można powiedzieć, taki typowy górski.
Mhm. Jasne.
Tutaj przechodzimy dalej do kolejnych wariantów rowerów miejskich. No i to są już takie rowery, tak, tutaj już mamy rower za 5000, tutaj mamy funbike'i i w ogóle tutaj mogę powiedzieć, też możesz się wypowiedzieć o funbike'u, bo już miałeś okazję testować.
Ceny spadły. Mhm. Mogę? Mogę. Tak, jak najbardziej.
Funbike to jest nową marką, ale powiem Ci szczerze, że bardzo szybko zyskuje sobie grono sympatyków, ponieważ jest to rower o wysokich parametrach, ma świetny osprzęt i jest właśnie w niskiej cenie.
Mhm. 5000 zł tutaj widzę, nie?
Tak, że tak naprawdę możemy dostać te wszystkie parametry i cały osprzęt w innym modelu i będzie to cena droższa, a tutaj mamy to wszystko właśnie zamknięte w tej cenie, to teraz akurat jest niecałe 5000.
Potencjał. 5000.
Tak, więc to jest naprawdę, producenci Funbike'a to wyszli właśnie z takiego założenia, że więcej za mniej.
Mhm.
Żeby właśnie ludzie mogli, żeby więcej osób mogło doświadczyć tego fenomenu, jakim są rowery elektryczne, bo też to jest gdzieś tam taką naszą ideą, że bardzo chcielibyśmy, aby ludzie się przesiadali na elektryki.
Jasne.
Wiadomo, że też oczywiście nie odrzucamy tradycyjnych rowerów, bo każdy wybiera to, co chce, ale żeby właśnie zrezygnować powoli już z samochodów, zwłaszcza w miastach, kiedy możemy przejechać się rowerem i dojedziemy nawet szybciej i ominiemy, tak jak już wcześniej wspominałam, korki, objazdy.
Mhm.
To jest naprawdę świetna sprawa.
Mnóstwo Pan Bartek tutaj stoi, widzę mnóstwo, mnóstwo.
Tak, tak i dokładnie.
Wszystko od ręki, rozumiem, dostępne.
I tak samo jak w innych rowerach tutaj można ściągnąć baterię i ten rower automatycznie robi się od razu lżejszy.
Mhm.
Mamy też wersję tutaj, to jest też od Funbike'a, to jest Evo L i Evo M. Rowery też takie do miasta, ale też spokojnie by sobie poradziły już na takim podłożu, gdzie już nie ma asfaltu. O, na przykład, żeby przejechać sobie przez, nie wiem, pola czy jakieś leśne ścieżki na weekend, świetna opcja.
Jasne. Mhm.
Tutaj mamy wersję dla kobiet, damską, a tutaj już też z inną ramą dla panów.
Okej, tu można odpiąć, tu można tym sterować, rozumiem, jakoś tak, żeby sobie dostosować, jak się przewozi?
Tak, jest regulowana tutaj kierownica, tak samo odczepiane baterie, przerzutki i też pewnie jak zauważyłeś, jak jeździliście na funbike'u tutaj na Powerze, no to nie, wy jeździliście na Evo M.
Mhm.
Na Evo M.
Na Evo M i małym składaczku.
Dokładnie, tak. Bardzo czuć to wspomaganie w zasadzie już na pierwszym trybie, nie?
Tak, a on tam ma ich mnóstwo do wyboru.
No tam z tego co pamiętam to chyba 6.
6, chyba tak.
No właśnie, więc co dopiero na szóstym poziomie, one są naprawdę no bestie, bestie i też mają świetne zasięgi, bo również mogą no tak do 100 kilometrów, a powery nawet do 140 kilometrów na jednym ładowaniu.
Niesamowite.
A jeszcze nawet powiem, bo nasz kolega tutaj z salonu testował i jemu się udało 150 kilometrów zrobić na jednym ładowaniu.
Masakra. A powiedz mi, jak się bateria rozładuje, jest to duży problem wtedy, żeby gdzieś dojechać do domu, do punktu ładowania?
Także mega potencjał.
Jest to trudne, uciążliwe?
Można również prowadzić rower w tradycyjny sposób. To nie ma problemu, ale będzie też no, lekki opór, tak, bo jednak to jest rower elektryczny, ale też te baterie, tak jak czy w wózkach, czy w elektrycznych pojazdach wolnobieżnych, czy w hulajnogach, no nie potrzeba całego dnia, żeby naładować taką baterię.
Wiadomo. Mhm.
Też jest opcja na przykład do kupienia drugiej baterii i wtedy, jeżeli ta nam się rozładuje, jeżeli jedziemy na jakąś mega długą trasę, po prostu wkładamy sobie drugą zapasową, a ta się ładuje i nie ma problemu.
Jasne. I jedziemy dalej. Jasne. Wózeczki jakie piękne do transportu dzieciąt.
Owszem.
No i w sumie wtedy, kiedy jedziemy tym elektrykiem, to rzeczywiście z dzieckiem tutaj plus wózek, no to jest mega wygoda.
<laughs> Jak najbardziej. To skoro właśnie jesteśmy przy takich dziecięcych tutaj klimatach, to tutaj pokażę Wam jeszcze rower transportowy.
Od Kango. I oczywiście można nim przewozić w zasadzie wszystko, co chcemy, ale jest no, szczególnie dostosowany właśnie do dzieciaków. Proszę bardzo, mamy pasy, tak, bezpieczeństwo przede wszystkim, szelki i tutaj spokojnie cztery dzieciaki mogą wejść, nie ma problemu.
Pasy bezpieczeństwa są. Mhm.
I tutaj oczywiście to jest też rower elektryczny, tutaj mamy baterię, więc przy czwórce dzieci to takie rozwiązanie to jest naprawdę rewelacja.
Trudno się tym steruje? Trudno się tym jeździ?
Powiem szczerze, że nie, chociaż wydaje się właśnie, że jak tym manewrować, ale jest wszystko naprawdę bardzo fajnie i płynnie można przechodzić w zakręt, wykonywać manewry. Nie jest to naprawdę jakieś trudne.
Także jak będziecie mieli kumpla do zabrania z imprezy, to jak najbardziej. <laughs>
<laughs> Ma wiele zastosowań. <laughs>
Okej, co dalej, Natalio?
Przejdźmy do tych słynnych składaków, które tutaj już wielokrotnie padały. Też właśnie od Funbike'a. No i to jest ewidentnie hit, naprawdę, dlatego że jak sama nazwa wskazuje, składak można złożyć. Teraz go tutaj nie będę rozmontowywać.
Możecie to zobaczyć na YouTubie, u nas na kanale.
Tak,
Składaliśmy, rozkładaliśmy jak najbardziej.
tak, wszystko pokazane, wszystkie szczegóły, więc tak ogólnie teraz powiem, że składak tutaj ten Compact 2.0 składa się w trzech miejscach, także po całkowitym złożeniu zajmuje dosłownie tyle miejsca. Tyle, co tutaj ta opona. Jest tak poskładany, że spokojnie wejdzie i do samochodu, i do kampera. Praktycznie nie zajmuje miejsca. A
Czyli nawet nie musimy mieć bagażnika rowerowego, a i tak możemy bezproblemowo go przewieźć.
nie, nie, dlatego właśnie na kampery to jest moim zdaniem najlepsza opcja. Właśnie, bo im mniejszy sprzęt, im właśnie bardziej można go zapakować, tym chyba lepiej, prawda? Tak samo jak na przykład hulajnogi też byłyby tutaj świetnym wyborem.
Zdecydowanie.
Ale jeżeli chcemy rower, który też jest właśnie okryty tą dewizą więcej za mniej, bo ma świetne parametry i jest teraz w promocyjnej cenie za niecałe, no tak, 4000.
4000.
Także naprawdę bardzo, bardzo polecam i ja nawet sama się tak czaję na niego, że kiedyś sobie sprawię taki, bo jest świetny i podobnie jak z innymi funbike'ami, wystarczy pierwszy stopień wspomagania i już po prostu czujemy moc, energię, już nas rower automatycznie wspomaga. I no, prosty przykład, zamiast, nie wiem, kamperem jechać do sklepu specjalnie, tak, a wiadomo, z parkingami jest ciężko.
Albo do centrum miasta, tak. Mhm.
No to wyciągamy sobie rower, pyk, pyk, składamy i raz, dwa możemy załatwić wszystko to, co chcemy. Także mega fajna opcja.
Powiedz mi, Natalio, cykl życia baterii Jest jakoś ograniczony, na ile tak realnie wystarcza?
No zazwyczaj jest to tak od 500 do 700 cykli ładowań.
Mhm. To dużo, mało, trudno mi nawet...
To zależy też, jak to użytkuje rower, ale no na przykład o sobie mogę powiedzieć, że dla mnie to jest bardzo dużo.
Jak to jest.
Że to jest, że spokojnie taka jedna bateria by mi starczyła na 2-3 lata.
Przynajmniej, okej.
Zdecydowanie.
No dobra, idziemy dalej?
Idziemy dalej. Teraz może przejdźmy na razie, zostawmy rowery.
Dobra, idziemy do zabawy.
Idziemy na hulajnogi, tak. To o Frugalu już tutaj dużo było mówione, już kolega tutaj opowiedział. No to przejdźmy teraz do potworów, pogromców po prostu. Tak, to jest niezły sprzęt.
Uwielbiam te zabawki.
No jak widać, one są potężne. I to też, co ciekawe, właśnie nawet jak tak wśród znajomych sobie gadamy czasami i ja im opowiadam o tych hulajkach, to oni na przykład nie wierzą, że taki sprzęt może jechać 100 na godzinę.
Wow.
Tak, i wszyscy robią takie oczy, że jak to jest możliwe, a właśnie. Więc jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą i chcielibyśmy pokazać światu, że hej, jest też taka opcja. Jeżeli ktoś nie chce samochodu, może sobie kupić taką hulajkę i sobie wszędzie jeździć.
A zasięg? Wtedy?
Zasięg też, z tego co wiem, to tutaj te mają tak do 80 km, do 100.
Pięknie. Tydzień do pracy i z powrotem bezproblemowo.
Na jednym ładowaniu, proszę, wszystko jest.
Dokładnie tak.
I nawet jeszcze możesz zrobić sobie na przykład wycieczkę z pracy i zamiast przez miasto przejechać sobie przez, nie wiem, jakieś wały, jakiś las i sobie trochę tam bardziej podkręcić. Właśnie, to jest też bardzo ważne, zarówno i przy hulajnogach, i przy rowerach, że jak poruszamy się w mieście, no to jest to ograniczenie maksymalnie do 25 km na godzinę, tak, nie może być więcej, ale poza drogami miejskimi, poza drogami publicznymi jest coś takiego jak akcelerator prędkości, który możemy odblokować, wtedy hulajnoga czy rower jadą zdecydowanie szybciej.
Na godzinę.
Ale to tylko poza miastem i no, teraz też weszły niedawno przepisy, które to regulują, więc no, trzeba to respektować. <laughs>
Zdecydowanie tak.
Tutaj też warto spojrzeć. Tutaj mamy hulajnogi TechLife i Viset.
Mhm.
One już też trochę się różnią od tych, bo to już są takie naprawdę mocarne. Tutaj Ultron, Dualtron.
I ceny też są mocarne, prawda?
Ceny też się różnią.
No właśnie.
Te potrafią na przykład przejechać tak no, zasięgiem tak też do 70, do 80 km, ale już z kolei prędkość to jest tak do 60, do 65 max, także
Mhm.
Kto jak woli, tutaj jest naprawdę ostra jazda terenowa, 100 km na godzinę, tutaj mamy pełny power. Tutaj też, ale troszeczkę w takim mniejszym stopniu.
Jasne.
Bo one są również terenowe, nimi również możemy jeździć po takich trasach bardzo wymagających.
One są wszystkie amortyzowane, widzę, i tylne, i przednie koła. Ten komfort jazdy musi być ok.
No, muszą być tak, muszą być dostosowane do różnych gruntów. Jeżeli są jakieś, nie wiem, kamienie, błoto, no to komfort użytkownika i też bezpieczeństwo przede wszystkim jest tutaj bardzo ważne i producenci bardzo zwracają na to uwagę. Też właśnie, bo pewnie tak podejrzewam, że padnie to pytanie, że co się dzieje, kiedy spadnie deszcz, kiedy złapie nas deszcz?
Jak dzisiaj.
Jak dzisiaj? To tak, w przypadku hulajnóg miejskich, no to rozsądniej będzie po prostu ją prowadzić, odłączyć ją i prowadzić. A czy jeżeli to będzie taki deszczyk, taka mrzawka, to jasne, spoko, można jechać, ale jeżeli to będzie taka ulewa, no to lepiej faktycznie gdzieś przeczekać.
Mhm.
Z kolei przy tych hulajnogach one są bardziej zabezpieczone, bardziej są dostosowane do różnych warunków pogodowych, także w przypadku mocniejszego deszczu im się nic nie dzieje.
Jasne.
Wiadomo, że przez rzekę też nie będziemy przejeżdżać, bo to już jest też, nie możemy przesadzić w drugą stronę, ale mocniejszy deszcz to nie zrobi im większej szkody. W zasadzie nie będzie to w żaden sposób odczuwalne, niewidoczne.
Jasne, jasne. Czyli to też są urządzenia, które tak jak ja, bo karawaningowcy zazwyczaj są duzi. Więc tutaj bezproblemowo się napędzimy zupełnie inaczej niż kupując na przykład hulajnogę z marketu. Tu jest większa moc.
No, tu jest większa moc, tu są większe parametry, to zdecydowanie tak.
Tak.
Na mocne, intensywne jazdy.
Aż mi się oczka świecą, jak na to patrzę, tak naprawdę.
No właśnie widzę, że tak, <laughs> że tak sobie stoisz blisko tutaj.
Dawno nie widziałem takich fajnych efektów. Ja już się przyzwyczajam już tutaj po prostu. Okej, co dalej? Czy coś jeszcze nam zostało?
Przede wszystkim bezpieczeństwo. Ściana kasków.
Mhm.
Należy pamiętać, że jeżeli decydujemy się czy na rower elektryczny, czy na hulajnogę elektryczną, mocną, czy miejską, kask zawsze warto mieć, bo to różnie bywa. Tak samo jak w samochodzie trzeba mieć pasy, tak na hulajnodze, na rowerze bardzo przydatny jest kask. Dla naszego zdrowia, bezpieczeństwa, także noście kaski. <laughs>
Krótko i na temat. Okej, tu przeróżne do wyboru widzę, przeróżne.
Tak, tutaj już mamy TechLife, tu jest Kabu, tu mamy Speedwaye, Skywalkery i to w zasadzie to są też hulajnogi mocne, już o troszkę mniejszych zasięgach, o mniejszych parametrach, ale co nie znaczy, że są jakieś słabe, czy nie wiem, czy przyjadą mniej kilometrów.
Mhm. Mhm.
Ale też jak najbardziej świetny wybór, bo też cenowo się różnią, więc jeżeli kogoś nie interesuje hulajnoga na przykład za 10 tysięcy, a chciałby mocną i jeździć terenowo, to tutaj jak najbardziej wybór jest.
Okej, jasne. Coś więcej?
Coś więcej. No też należałoby powiedzieć, oczywiście, oczywiście.
Wejdziemy w sam salon, tak?
Myślę, że fajnie byłoby wspomnieć jeszcze o tym, że mamy mnóstwo akcesoriów.
Mhm.
Czy to są lampki i do hulajnóg, i do rowerów, i przede wszystkim mega solidne zabezpieczenia.
To jest, pasuje też do hulajnóg? Można tym normalnie też hulajnogi zabezpieczać? Jest jakaś opcja?
Powiem Ci, że nie widziałam, żeby takim akurat zabezpieczeniem zabezpieczać hulajnogę, ale teraz od niedawna właśnie z Frugala pojawiły się świetne akcesoria na hulajki. Między innymi jest to alarm z zabezpieczeniem. Polega na tym, że zaczepiamy na sztycy alarm i tylko właściciel ma do niego kluczyk.
Mhm. Jasne.
W przypadku lekkiego poruszenia hulajnogą, albo jeżeli ktoś będzie chciał odepchnąć się i pojechać, uruchamia się tak głośny alarm, że z drugiego końca miasta cię usłyszą.
Jasne.
I on się nie wyłączy, dopóki nie zostanie przekręcony kluczyk.
No dobra, Natalio, to ostatnie pytanie. Co w przypadku serwisu? Bo ten zawsze się też pojawia, czy to rzeczy eksploatacyjne, czy jakieś naprawy, czy naprawy powypadkowe, bo takie też się pewnie zdarzają.
Mhm.
Jak to u Was wygląda z serwisem?
To tak, powiem Ci, że jeśli chodzi o salon Electofun, to oczywiście dokonujemy tutaj drobnych napraw, typu wymiana dętki, przegląd roweru, hulajnogi, ustawienie, regulacja hamulców.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o takie poważniejsze naprawy, typu, nie wiem, jeżeli komuś się w hulajnodze popsują sterowniki, bo to już jest poważne, albo coś z elektroniką, no to wtedy najlepiej już kontaktować się z producentami danych sprzętów i to już są specjaliści. Na przykład Frugal również posiada swój serwis i tam już są po prostu wykwalifikowane osoby, które w bezpieczny sposób będą grzebać w akumulatorach, w kablach, bo to też nie jest takie proste i no raczej odradzamy, żeby robić to na własną rękę, bo też trzeba powiedzieć, że jeżeli coś chcemy sami zrobić i nam nie wyjdzie, no to możemy stracić gwarancję po prostu.
Jasne. Natalio, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj.
Również Ci dziękuję.
Electofun w Gdyni. Jeżeli byście szukali, to tutaj czeka na Was Natalia.
Tak jest, Morska 509.
O!
A znajdziecie nas też w Szczecinie i we Wrocławiu mamy dwa salony.
No pięknie. Słuchajcie, a droga przelotowa, tutaj jak będziecie jechali nad morze, można wpaść po nowy jednorożec.
Po hulajkę.
Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, Natalia.
Dzięki również.